Zacznijmy od tego w ogóle, co jest potrzebne, żeby zacząć rok szkolny, jakie mam plany, co w ogóle chcę ze sobą zrobić. Wszystko sobie zapisałam. Teraz dla mnie bardzo ważną rzeczą przed w ogóle pójściem do szkoły jest organizacja. Organizacja jest mega ważna. Warto jest sobie ustalić jakieś cele na ten rok. Organizacja zajęć dodatkowych, opracowanie porannej i wieczornej rutyny. Rutyna jest podstawą dobrego dnia. Wieczorna i poranna. Będę robić rozpiskę mojej porannej i wieczornej rutyny, mniej więcej z czasem, jakim chciała, żeby mi dane rzeczy zajmowały. Codzienne nawyki, no na przykład, nie wiem, picie 2 litrów wody czy coś takiego. Małe cele, które mają mnie doprowadzić do tych większych celi. Warto też sobie zrobić taki vision board, tablicę inspiracji, tablicę pomysłów, tablicę, która będzie opisywała moje życie w tym roku szkolnym, jak chcę, żeby wyglądało moje życie w tym roku szkolnym. Warto jest po prostu wiedzieć, do czego dążymy. Ja będę sobie przynajmniej odświeżała Notion. Miałam Notion i z tego nie korzystałam. Teraz mam opcję mieć to w bardziej takiej przenośnej wersji. To jest bardzo fajne, jeżeli chodzi o jakiekolwiek planowanie. Słucham sobie teraz pani Blanki. Tutaj Spotify, proszę bardzo. I solo chyba nie będę słuchała, ale Asereje słuchałam tylko w wersji oryginalnej. Teraz sobie będę słuchała tych jej piosenek. W sumie ciekawi mnie jej twórczość. Jeżeli odtworzyła Asereje, a to jest super piosenka, taka klimatyczna, taka mi się kojarzy z taką jakąś wyspą czy z czymś takim. Nie wiem, może inne też będą w tym klimacie. Dodaję teraz do kolejki. W tym momencie robię sobie taką tabelkę z cyferkami. Ona będzie dotyczyła moich nawyków. Chciałam wszystko zrobić na tablecie i nie chciałam tego robić w tablecie, bo wiem, żebym tego... Jest inne w ogóle spojrzenie na to. Jednak dobra, chciałam zrobić większość, nie zrobię, trudno. Chcę tą tabelkę sobie i tak zapisywać ołówkiem na każdy miesiąc i po prostu to wycierać, bo wiem, że ja nie będę miała czasu, żeby powtarzać proces rysowania tego w ciągu roku. Postaram dlatego zrobić ją jak najładniejszą. Skończyłam już sobie moje nawyki, dodałam takie dodatki. Poranną rutynę i wieczorną rutynę. To zamierzam powiesić na szafce, żeby nie niszczyć ściany, bo nie mam żadnej tablicy. Szczerze dodałabym tu coś jeszcze, bo jakby tak czuję, że jest tu trochę pusto. Z drugiej strony też może klucz tkwi w minimalizmie, nie mam pojęcia. Jest wiele szablonów takich, więc tego nie trzeba robić ręcznie. Ja nie mam drukarki, więc muszę sobie jakoś poradzić. Zmieniam sobie Tapetę na taką. Tapeta motywacyjna. Tak ma wyglądać moje życie w tym roku. Każda rzecz z tej tapety coś dla mnie symbolizuje. Chcę, żeby moje życie tak skupiało się głównie na nauce, na pływaniu, na spaniu. Sen to jest klucz do wszystkiego. Chcę biegać, montowanie filmów oczywiście. W tym roku mam nadzieję, że się uda. Będę chodzić na zajęcia aktorskie. Ogólnie szkoła, pasje i znajomi. No i jeszcze praca. Trochę tego jest, ale chciałabym pokazać, że da się napisać dobrze maturę, balansując sobie fajnie życie. To będzie ciężkie, ja wiem, że to będzie ciężkie, ja wiem, że to nie będzie proste. Wiem, że będę miała tyle razy ochotę sięgnąć po telefon i będę musiała odmawiać. Ten rok szkolny to jest dużo pracy nad sobą. Lecimy z pakowaniem kosmetyczki. Dezodorant, kremik nawilżający, mydełko, szampon, raczej mi się nie przyda, masełko do rąk, pomadka, opaska do włosów, chusteczki, tabletki, woda morska, żuja, gumka, 3 tampony. Mydło serio przydaje się w szkole. Zapomniałam o jeszcze jednej super istotnej rzeczy, czyli plasterki. Ze świnką Peppą. Dzisiaj robimy dzień oczyszczania swojego umysłu przed szkołą. Zaczęłam od biegania, rano wstałam, poszłam biegać. I jestem spocona. Zrobiłam też trening na brzuch. Mi ćwiczenia pomagają, żeby oczyścić umysł. Polecam każdemu, żeby sobie spróbować. Jest godzina 11:06. W tym momencie wyciągam depilator i po prostu pozbywam się mojej drogi do nieba. Na spokojnie, nie będzie żadnej golizny dużej. Niestety nie udało mi się pozbyć wszystkiego, więc jeszcze biorę pensetę. Puszczam muzykę, sprzątam pokój. Posprzątany pokój to jest posprzątana głowa. To jest kwintesencja tego, co czuję. Nie chcę, żeby mi to zajęło więcej niż 2 godziny. Puszczam muzykę, żeby to zrobić szybciej. Pół godziny porządków też wystarczy. Tyle, na ile ktoś się czuje. Chociaż artystyczny nieład, jak to był? Wystawiam te książki, jest bardzo dobrze. Od razu ktoś mi dosłownie zamówił tą książkę. Jedną. Jest godzina 3 po południu i czuję się bardzo zmęczona, więc zróbmy matchę. Bardzo dobra. Teraz nakładam takie urocze płatki pod oczy w kształcie serduszek.
Teraz sobie włączę taką medytację od twórcy Meditation. Ja słucham zawsze takiej jednej medytacji, teraz chcę się trochę otworzyć na inne, więc po prostu wybiorę inne od tego kanału, od tego twórcy. Poleżę z tymi płatkami, trochę poodpoczywam, się zrelaksuję.
Hey there, and welcome to this meditation to help you reduce deep breaths, allowing each inhale to be a bit deeper.
Mamy 15:50, zabieram się za montowanie. Po montowaniu wychodzę do kosmetyczki na paznokcie, zmienić te. To były moje pierwsze wymarzone paznokcie, które naprawdę bardzo, bardzo chciałam. Dzisiaj chcę zaszaleć, bo to będą moje prawdopodobnie ostatnie paznokcie. Ja jeszcze marzę o tym, żeby sobie zrobić takie długie szpony czerwone, ale też nie wiem, bo będę chodzić na basen i zdaję sobie sprawę, że niewygodnie się pływa w długich paznokciach, przynajmniej mi. Testuję to z piekarenki. No mega dobra. Ciasto bardzo smaczne. Tej tartaletki, biała czekolada i maliny. Przed wyjściem na paznokcie zgłodniałam. Wstąpiłam po drodze. Kocham przebywać na Białołęce, jedząc tartaletkę. Wracam od pani Madzi z Pazów. Są piękne, naprawdę są mega piękne. Nie wiem trochę, gdzie iść, ale dobra, próbujemy.
To już jest na tyle w tym filmiku. Bardzo ważna jeszcze jedna rzecz, żeby pisać w pamiętniczku jest po prostu klucz do wszystkiego, więc żeby oczyścić głowę, warto też poświęcić trochę czasu na ten pamiętnik. To tyle na dziś. Dziękuję bardzo za oglądanie, buziaczki i do zobaczenia w środę.